Witajcie w drugiej części moje Smart Akwarium. Chciałem, żeby w tej części były dwie rzeczy, czyli instalacja sprzętu i odpalenie zbiornika. Ale instalacja sprzętu, bo jest go naprawdę dużo. Jak zacząłem czasowo, no nie, no to nie chciałem robić takich, wiecie, godzinnych odcinków, nie każdy by tyle wytrzymał. Miło mi, że zawsze mi piszecie, o 34 minuty, super się ogląda, ale no nie każdy 34 minuty wytrzyma. 10, 12, 15, 20 minut, myślę, że to już jest maks. Dlatego podzieliłem tą drugą część na dwa odcinki. I jeden to będzie dzisiejszy, czyli instalacja sprzętu. Ja Wam powiem, co robię, gdzie wkładam. To będzie tak bardziej smart, nie, że będziemy się tam rozczulać 20 minut nad jedną rzeczą. Będziemy się nad tym rozczulać przy kolejnych unboxingach. A trzecią część zrobimy sobie taką już naprawdę merytoryczną, czyli wybór skały i po prostu jak zalać, jak wystartować nasz zbiornik. Czyli dwa odcinki zrobiły nam się z jednego. No, wolałem, żeby były dwa krótsze niż jeden przydługawy. Także dzisiaj instalujemy zabaweczki, mój ulubiony temat. Także zapraszam serdecznie na film. Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu. No to na początek hydraulika. Słuchajcie, to była przejściówka przez szkło. Tutaj mam wąż elastyczny, silikonowy Aquaforestu. Wziąłem taki, miałem mały kawałek, ale jednak była za duża średnica. Ten wąż idealnie pasuje do tych rurek, do hydrauliki o średnicy 25. I dokładnie wystarczy mi taki mały kawałek. Po co mi on jest potrzebny? No, żeby elastycznie połączyć go z pompą, nie? I zobaczcie, tutaj go wpycham i będzie git. No, a hydraulikę to ja, proszę Państwa, muszę skleić BHP przede wszystkim. Najpierw na sucho sobie przykładam. Słuchajcie, ja nie wspomniałem, ale te wszystkie urządzenia smart, jakie będą w tym akwarium, tego jest bardzo dużo. One oczywiście zostaną wykorzystane do większego projektu, ale teraz ten mniejszy, więc użyjemy tego wszystkiego, co tu jest dzisiaj po kolei. Dobra, słuchajcie, przed klejeniem mamy taki cleaner normalnie do tej hydrauliki, czyli czyścimy sobie przed klejeniem rurki, a tutaj mam taki piękny blue clay. No i nie żałujemy materiału, smarujemy, wciskamy i tam producent mówi, żeby tego nie obracać, czyli po wciśnięciu niech ten klej wypłynie, zostawiamy. Tak, to dosyć szybko schnie. Teraz jak to położyć Zenuś, żeby nie naciapać? No może zrobię sobie taki stojak. No i tutaj kolejny kawałek rurki. W sumie tej rurki to chyba ta dłuższa ma 15 cm, ta ma z 6 i ta druga też koło tylu. Dobra, to już w miarę wyschło, więc możemy tutaj sobie to wkleić. Wyczyszczone.
No i znowu klej, tak, tego już zapomniałem, z której strony czyściłem. <laughs> Na stół mi kapło, oczywiście. Wiecie jak jest, jak się drewno rąbie, to drzazgi lecą. Wióry chyba. Dobra, no i patrzcie, musicie właśnie uważać. To jak jest, słuchajcie, świeży ten klej, to schodzi bez problemu. No ale jak mu dacie 20 minut, no to już będzie problem. Dobra, sklejone, odstawione. I teraz, słuchajcie, to jest akurat wylot. Wylot przez panel. Taki kierunkowy wylot wody z naszej pompy. No i znowu opять. Czyścimy, odtłuszczamy, żeby się lepiej skleiło. Ja już tu sobie jedno i drugie odtłuściłem. No i smarujemy klejem. Fajnie pachnie. <laughs> Nie wąchaj kleju, bo będziesz głupoty gadał. Dobra, wpychamy. Zobaczcie, że taki wyszedł kożuch. Taka, no jak słów mi brakuje. No wylazł ten klej, on się fajnie sklei. Będzie to dodatkowe uszczelnienie. To słuchajcie, też nie ma problemu jakiś z uszczelnieniem, bo to będzie wszystko w panelu. No ale po co ma przeciekać, tak? I to przechodzi tutaj przez ten śrubunek, który przechodzi przez szybę i możemy przymierzyć. Coś ty tu Zenuś zrobił. Patrzcie, ten śrubunek jest ruchomy. Wpycham i zakręcam ręką. No i tak <laughs> nie za pierwszym razem. Dobra, załapało. To przykręcam, mamy to, pompa jest. Tak starałem się, żeby ten zasys wody nie dotykał szyby. Tam jest dosyć mało miejsca, dosyć duża pompa. Ale tutaj jest przestrzeń, będzie miał jak zasysać wodę. I tak to wygląda. Na deser dokładamy tą przelotkę. Jeszcze jej nie wklejam. Zastanawiam się, jak ona będzie dmuchać. Może trochę w dół ją ustawię. No i tak to wygląda od góry. I tutaj jeszcze drugi rzut. Dobra. Kolejna rzecz, słuchajcie, lampa. Lampa już zainstalowana. Flara Blue. Tak, odpalamy apkę, bo przecież to jest wszystko smart, więc lampa wyłączona. Włączymy sobie i słuchajcie, ja tutaj mam biały na 100%, dam jeszcze na 100% czerwony i zielony. Niebieski jak dam na maksa, to zobaczcie, to się już robi niefajne nagrywanie, musiałbym stosować filtr, więc te diody niebieskie UV i niebieskie w trzech odcieniach wyłączam i zrobiliśmy sobie takie jasne, ciepłe światło, żeby instalować dalej. Dobra, co dalej? Grzałka od Aquaela, nietukąca Ultra Heater 150 z zapasem mocy. 100 W w zupełności Wam wystarczy. Ja dałem 150, grzałka jest. Fajna, bajerancka z wyświetlaczem. Niestety nie smart, a szkoda. No oczywiście grzałkę ukryję sobie w panelu. Na razie ja to tak wkładam o tu, ale potem może poprzestawiam z drugiej strony, tak żeby mi było wygodnie, no żeby zmieścić jak najwięcej tej techniki w naszym panelu filtracyjnym. Dobra, grzałka jest.
Tutaj znowu ujęcie na pompę i obok grzałka. Na razie tutaj, tak to się prezentuje. Dobra, kolejna rzecz, słuchajcie, filtracja. Filtracja biologiczna, kule, szpiegule, Maxpeta. Tam jest taka kosmiczna wydajność, ja teraz nie pamiętam, ale wiecie, z 1 kilograma to boisko piłkarskie, no kosmiczne w każdym bądź razie. Tutaj do kosmicznego akwarium możemy ten kilogram wykorzystać. Bardzo, bardzo, bardzo wydajne medium filtracyjne. Nawet znam jednego pana, który przesadził i sobie do 200 litrów dał 2 kilo i okazało się, że jest to za dużo. No tutaj kilogram mi starczy. Nie pukałem tej ceramiki. Oczywiście zawsze specyfikację techniczną macie w opisie filmu. Ja też nie uczę się tego wszystkiego na pamięć, tego jest też tak dużo, więc po prostu zapominam, że Wam konkretnie powiedzieć, że ten 1 kg to na 720 galonów akwarium wystarczy, a 720 galonów to 1500, 100, 900 literów. Tak to wygląda. Bardzo porowate, fajne, fajne medium. Tak jest jakby zlepione małe kuleczki w dużą kulkę. No to na przyspieszeniu. Już nie będę tego przesypywał teraz 2 godziny, bo byście tu usnęli. To do woreczka, a woreczek do naszego panela filtracyjnego. Tu mamy kratkę, na której damy za chwilę watę, ale zobaczcie, wrzucam ten woreczek, tak, i teraz nie chce mi wejść, bo się zrobiło. Tam są takie trzymadła do kratki, ale ok, przepchałem, jest ok. I zobaczcie, ile tam jeszcze jest miejsca w tym panelu filtracyjnym. Takich kilogramów to spokojnie mogę ze 3 wrzucić, a jednak inne ujęcie, czyli najpierw wata symek. Słuchajcie, zwykła wata filtracyjna do filtracji mechanicznej. Biorę taki duży kawał i kładę na moją kratkę. Woda będzie się przelewać przez ten grzebień. Wszystkie zanieczyszczenia zostają na wacie i watę będę wymieniał dosyć często, codziennie lub co 2 dni. No zobaczcie, tutaj od góry widać watę i za chwilę, no zobaczcie, ile to jest miejsca. I takich worków z tą ceramiką, o ile to w ogóle można nazwać ceramiką, to można ze 3 tam wrzucić.
I następne urządzenie bardzo ułatwiające życie, czyli automatyczna dolewka, która sama będzie dolewać wyparowaną wodę. I ja tutaj testowo na chwilę instaluję te czujniki w zbiorniku głównym, po to, że będę się nimi bawił, będę je testował, będę oglądał, jak działają, a docelowo one trafią i tak do panelu, do komory z pompą, bo w tej komorze jak woda paruje, w pierwszej kolejności tej wody ubywa. Także nie patrzcie, co ja teraz robię, one docelowo pod koniec filmu zobaczycie, jak są zainstalowane.
Kolejne smart urządzenie, pH-metr, zasilacz, sonda plus płyny kalibracyjne, to tutaj na boczek, a to do akwarium, to na uchwyt, jeszcze sonda nie wyjęta z płynu.
I tu jak widzicie z lewej już mam zainstalowaną sondę i czujnik temperatury od Salinity Guardiana, czyli pomiaru zasolenia. I tutaj sobie obok na uchwycie daję pH metr. I tak kombinuję, żeby może tutaj ten drugi czujnik z autodolewki też tam wepchać do tego komina. No nie ma tu jeszcze odpieniacza, to mam miejsce. No jak będę miał odpieniacz, to już miejsca nie będzie. Jednak zawsze wygodniej jest mieć jednak sampa. Ok, dobra. Kolejna sprawa, słuchajcie. O, jest i nasz czujnik temperatury. Ja go tutaj próbuję tak, żeby on, wiecie, był zalany wodą, <laughs> żeby mierzył prawidłowo temperaturę. No i teraz tak, tu mamy czujnik zasolenia, czujnik pH, czujnik zalania, grzałkę, czujnik pływakowy i uchwyt na wężyki. Dobra, lecimy dalej. Kolejna sprawa, słuchajcie, no trzeba to podłączyć. Przewód BNC do naszych wyświetlaczy, do naszego prądu. Tak, spiąć wszystko razem, filtr do wtyczki, zobaczyć, czy działa. I co my tu dzisiaj mamy? Zasolenie alarm 1,7, za niskie, no nic dziwnego, bo jest w powietrzu. Dobra, wyłączymy. Kolejna rzecz, słuchajcie, wszystkie te płyny kalibracyjne trzeba schować. Kolejna rzecz to będzie co? To będzie cyrkulator. I mamy tu cyrkulator Sicce, czyli podpinam zasilanie i na razie też tylko roboczo daję go na tą szybę. Bardzo mocny magnes, musiałem uważać, żeby tej szyby nie zbić. Szyba jest dosyć gruba, bo to 8 mm, ale magnes jest konkretny. Na razie daję roboczo z tej strony. Zasilacz tam puszczam z drugiej. A co to za zasilacz? To jest zasilacz, słuchajcie, od pompy obiegowej. Więc podpinam teraz pompę obiegową. Zasilacz idzie bardziej z lewej, bo ja mam z lewej awaryjne zasilanie. Akumulator UPS. No, awaryjne zasilanie akwarium, no jakby prądu nie było. Ok, na dole szafki mamy level kipel, kipel znowu, kiper, nie umiem tego wymówić, czyli automatyczną dolewkę. Podpinamy sobie do prądu, mam tutaj akwarium na wodę RO, wężyk, uchwyt, który oczywiście zaraz połamię, więc dam inny, bo ten zakłanowy nie wytrzymał. No i jeszcze termokontrol, tu, czyli na dolną półkę lecą dolewka i leci termokontrol. Tak, podepnijmy to sobie. Nie jest podpięta grzałka, więc mogę sobie włączyć do prądu. I na wyświetlaczu co mamy? Tak, wszystkie cztery wyświetlacze takiej samej wielkości. Na razie jest tu bajzel, ale już wymyśliłem fajny patent, żeby ten bajzel ogarnąć. To zobaczycie już niedługo, co ja wymyśliłem. Może jeszcze w tym filmie, nie wiem.
Ok, coś zapomniałem. Tak, bo tu będzie, słuchajcie, jeszcze na pierwszej półce miejsce na pompy i ten uchwyt, który jest już zainstalowany w akwarium. No i kolorowe wężyki, żeby fajnie rozróżnić, co jakim wężykiem leci. Uchwyt na wężyki spoko. Spoko, taki dosyć duży. Ale tych wężyków zobaczcie, ile można tam napchać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć normalnie. Także to jest spoko. To leci do panela. Tak to wygląda. Żeby się nie zagięło, wpinane, wszystko tip-top. Troszeczkę pozamieniałem. Dałem odwrotnie te uchwyty, żeby to było wszystko na jednej wysokości, żeby to miało ręce i nogi i ładnie wyglądało. W kolejnym odcinku będą wywiady, autografy, porozmawiam tam z ekipą z Trzmiela, jak odpalić akwarium morskie, bo w kolejnym odcinku zalejemy i powiem wam, jak to zrobić. Ale zobaczcie, co ja mam tutaj. Jakie gwiezdne wojny. Brakuje tylko do szczęścia pompy dozującej i balinga, ale to będzie w kolejnych odcinkach. To mamy na dole kolejne, wszystko zasłonięte, porządunio, jak trzeba. Więc w kolejnym odcinku jak zrobić solankę, jak odpalić akwarium, jak w ogóle to uruchomić. Więc będę rozmawiał tam właśnie z obsługą z Trzmiela, z właścicielem, z pracownikami, jak to bezproblemowo i szybciutko, łatwo zrobić. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.